Na stadionie w Gródkach odbyły się zawody sportowo-pożarnicze, w których zmagali się ze sobą druhowie z gminnych jednostek O S P.
Jest siedem jednostek z gminy, które uczestniczą w dzisiejszych zawodach. Co prawda nie zawsze strażacy są po to, żeby nas schronić i bronić naszego mienia, ale także, żeby czasami również mogli dobrze się bawić. I myślę, że wszyscy strażacy są bardzo zadowoleni z dzisiejszego dnia, choć pogoda jest jaka jest, jest skwar, jest upał, ale wszyscy dają radę.
Odbywają się to ćwiczenia sportowo-pożarnicze. Odbywają się w dwóch konkurencjach. Bieg sztafetowy, który składa się z, siedem, z siedmiu odcinków. Pierwszy odcinek to jest przebiegnięcie i dopięcie węża, następny pokonanie rowu, następny pokonanie płotka, slalom, ściana, równoważnia i na ostatnim odcinku bardzo takim widowiskowym jest podbiegnięcie do trójnika z wężem, podpięcie i przekroczenie z podpiętą prądownicą do węża przez linię końcową tego biegu. Natomiast ćwiczenie bojowe polega na zbudowaniu linii ssawnej, następnie linii głównej i dwóch linii pomocniczych. Zadaniem pierwszej roty jest obrócenie tarczy, natomiast druga rota ma za zadanie strącenia czterech pachołków na, za linią końcową swojego odcinka. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym pogoda jest odpowiednia, więc strażacy mogą się wodą spryskać, jest bardzo gorąco, ale frekwencja dosyć duża i kibiców, i jednostek z gminy Płośnica przybyło siedem.
Wszystkim drużynom gratulujemy. Zwyciężonym podium, a pozostałym dobrej zabawy. Do zobaczenia za rok.